Witam serdecznie wszystkich widzów kanału Tajemity. Od początku istnienia człowieka jego życie związane jest z procedurami radzenia sobie na planecie Ziemia. Jak to było dawniej, można zobaczyć w świetnym filmie Medicus, gdzie średniowieczni Europejczycy, cwaniacy od leczenia na targu, zarabiali na życie nie zawsze wiedząc, co robią. Jednak w filmie przedstawiony jest zgoła inny świat i to nierównoważny z osiągami w dziedzinie lecznictwa ze światem średniowiecznej Europy. Świat, który przenosi widza na ziemie arabskie, gdzie europejskie średniowiecze nie dokonało jeszcze tragicznego spustoszenia w wiedzy medycznej. Dalej dowiadujemy się o tym, jak bardzo zaawansowana była ówczesna wiedza medyczna, z której potem Europa brała garściami. Jak bardzo zaawansowana była starożytna wiedza medyczna, wiemy z wielu rysunków, rzeźby czy też ocalałych ksiąg, których nie sięgnęła ręka średniowiecznych niszczycieli pochodzących z szeregów świętej inkwizycji Kościoła. W dzisiejszych czasach, gdy myślimy o chirurgii, wyobrażamy sobie lekarzy pracujących w sterylnych warunkach, używających precyzyjnie wykonanych narzędzi na znieczulonym pacjencie. W sumie można twierdzić, że nie zawsze tak było, gdyż starożytni lekarze równie dobrze znieczulali pacjentów, ale zupełnie innymi środkami. Wczesne techniki chirurgiczne, w tym zszywanie ran ciętych, amputowanie kończyn oraz drenaż i przyżeganie otwartych ran, mają swoje korzenie w głębokiej starożytności. Jednak te interwencje medyczne nie były naszą pierwszą wyprawą do świata medycyny. Najstarszą procedurą medyczną, na którą badacze zarejestrowali dowody, jest forma operacji mózgu, zwana trepanacją. Już dzisiaj sama nazwa budzi w ludziach nieokreślony lęk, a co dopiero jak się słyszy, że tak precyzyjne zabiegi dokonywane były w starożytności i to na porządku dziennym. Trepanacja to zabieg chirurgiczny stosowany w leczeniu problemów zdrowotnych związanych z chorobami wewnątrzczaszkowymi. Polega na usunięciu części struktury kostnej otaczającej mózg czaszki. Słowo trepanacja pochodzi od greckiego słowa trypanon, które oznacza wiertło. Praktyka trepanacji polega na wierceniu lub skrobaniu otworów w czaszce, aby odsłonić grubą błonę otaczającą mózg zwaną oponą twardą. Opona twarda to warstwa tkanki, która oddziela czaszkę od mózgu. Jej funkcją jest ochrona mózgu przed urazami. W dzisiejszej kulturze popularnej panuje przekonanie, że praktyka trepanacji jest ograniczona do obszarów Peru, gdzie znajdują się jedne z najbardziej niezwykłych przykładów deformacji czaszki na świecie.
Z pewnością każdy z widzów tajemitów byłby zadziwiony kunsztem chirurgicznym naszych peruwiańskich przodków, jednak na całym świecie odkryto tysiące czaszek, które wykazują wyraźnie oznaki trepanacji. Ta starożytna praktyka była stosowana w całej Europie i Rosji, w Afryce, Polinezji, Chinach i Ameryce Południowej, a w niektórych kulturach tubylczych jest ona nadal wykonywana. Badania nad trepanacją mają swoje korzenie we Francji. W roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym piątym francuski mnich Benedykt Bernard odkrył czaszkę z wywierconym otworem. Jego odkrycie zostało początkowo przeoczone przez ówczesną społeczność naukową, aż do momentu odkrycia drugiej czaszki przez Aleksandra Barbie w tysiąc osiemset szesnastym roku. Badanie tej czaszki wykazało, że otwór w czaszce nie był wynikiem urazu głowy spowodowanego wypadkiem, urazem lub ranami bojowymi. Zamiast tego został on celowo wykonany u tej osoby. To, co zdumiało badaczy, którzy zaczęli badać przypadki trepanacji od połowy tysiąc osiemsetnego roku, to fakt, że zabieg ten wykonywano na żywych ludziach i w większości przypadków przeżywali oni operację. Eksploracja starożytnych stanowisk we Francji ujawniła setki czaszek z charakterystycznymi oznakami trepanacji. Czaszki odkryte w Caverne de Homme Mort, grotach grobowych w Baje i w dolmenach Lozère wszystkie pochodzą z epoki neolitu sprzed około czterech do pięciu tysięcy lat. W jednym miejscu pochówku we Francji znaleziono sto dwadzieścia prehistorycznych czaszek, z czego czterdzieści zostało poddanych trepanacji. Otwory wywiercone w niektórych z najwcześniejszych trepanowanych czaszek zostały wykonane poprzez zeskrobanie kości czaszki za pomocą ostrego kamienia, takiego jak odłupek obsydianu lub krzemienia. Należy mieć na uwadze to, że obsydian to perfekcyjny szklisty kawałek, który idealnie nadaje się do cięcia. Otwory w tych czaszkach różnią się wielkością od kilku centymetrów średnicy do obejmujących prawie połowę czaszki. Spośród zbadanych czaszek ponad osiemdziesiąt procent wszystkich osób, które przeszły trepanację w okresie neolitu, żyło miesiące, jeśli nie lata po zabiegu. Świadczy o tym stopień gojenia, jaki nastąpił wokół miejsca trepanacji. Jeśli nie obserwuje się oznak gojenia, przypuszcza się, że dana osoba zmarła w trakcie lub bezpośrednio po zabiegu. Jednak wiele badanych czaszek wykazywało złogi wapnia wokół miejsca zabiegu. Jest to wskaźnik nowego wzrostu kości i wyraźny znak gojenia. W niektórych przypadkach zwapnienie całkowicie zamknęło otwór trepanacyjny. Do niedawna odkryty pochówek we Francji był identyfikowany jako najwcześniejszy przykład trepanacji. Jeszcze starszy pochówek na Ukrainie Niedawno go zastąpił. Miejsce we Francji datuje się na pięć tysięcy sto do czterech tysięcy dziewięciuset lat przed naszą erą. Pochowany mężczyzna nie został pod nożem raz, ale dwa razy. Materiał kostny, który został usunięty z czaszki mężczyzny, miał dwa przecinek sześć na dwa przecinek cztery cala w kierunku przodu głowy. Drugie miejsce operacji ujawniło ogromną ilość tkanki kostnej, której brakowało, a także usunięto ogromny fragment czaszki o wymiarach trzy przecinek siedem na trzy przecinek sześć cala. Dowody wskazywały również, że mężczyzna przeżył obie operacje, ponieważ gojenie się kości jest widoczne w każdym z miejsc. Podobnie jak w przypadku wielu rzeczy, które docierają do nas z głębokiej starożytności, im bardziej się zagłębiamy, tym więcej pytań zostaje nam do rozwiązania. Istnieje wiele spekulacji na temat tego, dlaczego starożytne cywilizacje zaczęły w ogóle stosować tę delikatną procedurę chirurgiczną. Kultury w erze nowożytnej, w tym te pomysłowe, których szamani nadal wykonują trepanację, wskazują, że jest ona wykonywana w celu złagodzenia ciśnienia śródczaszkowego, bólów głowy, epilepsji i zaburzeń psychicznych. Niektórzy twierdzą, że była stosowana w celach rytualnych, w celu wypędzenia złych duchów wywołujących choroby lub w celu wzmocnienia doświadczeń duchowych. Dowody oparte na lokalizacji danych demograficznych czaszek badanych na całym świecie sugerują, że ta praktyka była stosowana w celu łagodzenia urazów głowy spowodowanych bronią, w tym pałkami i temblakami. Istnieje statystycznie istotna różnica w liczbie dorosłych mężczyzn, którzy przeżyli tę procedurę w porównaniu do kobiet i dzieci. Liczby te potwierdzają przekonanie, że osoby zostały poddane trepanacji z powodu obrażeń wojennych, ponieważ tylko mężczyźni mogliby podejmować się takich działań. Rozwój nowoczesnej medycyny w dziewiętnastym wieku przyniósł szybki postęp w nauce, w tym wprowadzenie znieczulenia, a także lekarzy praktykujących w aseptycznym, wolnym od zarazków środowisku chirurgicznym. Opierając się na osiemnasto- i dziewiętnastowiecznych przedantyseptycznych standardach chirurgicznych, osoby, które przeszły trepanację jako środek ratujący życie, cierpiały na prawie stuprocentową śmiertelność. Zakażenia wzdłuż miejsca operacji spowodowane niehigienicznymi warunkami często prowadziły do sepsy. Tak, ale tylko w brudnej średniowiecznej Europie, gdzie fekalia lały się przez okna, płynąc ściekiem głównymi ulicami. Trochę inaczej sprawy się miały w starożytnym Egipcie i w państwie Izrael, gdzie już wówczas wiedziano, dlaczego należy poddawać młodych chłopców obrzezaniu. Zakażenia pooperacyjne w starożytności na Bliskim Wschodzie były rzadkością.
Wiedziano, co to jest sterylność i dlaczego chory po operacji musiał w takich warunkach przebywać. No ale powiedzmy, rozwinięta Europa wiedziała lepiej. Wiadomo, że same antybiotyki i inne leki zwalczające infekcje nie były jeszcze częścią arsenału lekarza. To sprawiało, że badacze i lekarze tamtych czasów wątpili w skuteczność tej starożytnej procedury. Ale wiedziano, dlaczego trzeba jeść czosnek, cebulę i warzywa porowate. Dzisiaj ze starożytnych zapisów wynika, że każdy budowniczy piramidy, bez względu na hierarchię, obowiązkowo dostawał do zjedzenia jedną cebulę dziennie. Jednak przyglądając się czaszkom z wywierconymi precyzyjnie dziurami, każdy się w końcu zapyta, gdzie ci wcześni lekarze nauczyli się umiejętności wymaganych do cięcia otwierania czaszki i operacji na ludzkim mózgu? W jaki sposób, używając zaostrzonego kamienia, nauczyli się zeskrobać dokładnie tyle tkanki kostnej, aby odsłonić mózg bez uszkadzania leżących pod nim naczyń krwionośnych, opon mózgowych, opony twardej i mózgu? Nie znajdujemy żadnych dowodów potwierdzających długą historię praktyki, prób i błędów. Sytuacja odwróciła się, gdy zdano sobie sprawę, że w kulturach tubylczych, które nadal stosują starożytne metody, wskaźnik przeżywalności był niewiarygodnie wysoki. Jak ci starożytni uzdrowiciele nauczyli się to robić? Dla wielu jest to tajemnicą, ale może tylko dlatego, że nie dopuszczają jednej rzeczy. Nałożenia na siebie dwóch cywilizacji, gdzie doszło do wymiany informacji. Jedna wysoko rozwinięta cywilizacja odchodziła do historii, druga się rodziła. Można to zaobserwować po kataklizmie, jaki miał miejsce na Antarktydzie. Ci, co pozostali, zbierali swoją rozproszoną wiedzę w kastach kapłanów, by z niej korzystać. Niestety, ale coś przeszkadzało w przetrwaniu tej cywilizacji i nieuchronnie była ona skazana na zagładę. Kapłani o tym wiedzieli i przekazywali wiedzę swoim adeptom sztuki pod przysięgą zachowania tajemnicy. To im zapewniało odpowiednią pozycję w hierarchii społecznej. Dzisiaj społeczeństwo jest tak samo podzielone jak kiedyś. Funkcjonują kasty lekarzy, którzy zwalczają zwolenników medycyny ortomolekularnej, fitoterapię. Funkcjonują środowiska prawników, sędziów, zrzeszenia piekarzy i inne. Ale patrząc na to, że praktycznie nic już nie jest tajemnicą ze względu na powszechną dostępność do informacji, być może jest to znak, że jako cywilizacja podpisaliśmy na siebie już wyrok, składając dosłownie wszystko, co osiągnęliśmy w tak zwane sztuczne ręce sztucznego tworu, zwanego sztuczną inteligencją. Niesamowity sukces naszych neolitycznych przodków świadczy o ich zaawansowanym poziomie wiedzy. Nawet w dzisiejszym nowoczesnym środowisku chirurgicznym lekarze unikają tej delikatnej procedury i sięgają po nią tylko w ostateczności, aby zmniejszyć ciśnienie w czaszce pacjenta lub odprowadzić krwotoki.
Umiejętności naszych przodków są naprawdę bardzo zaawansowane. Można by przypuszczać, że gdyby ich przeszkolono w zakresie współczesnych maszyn, byliby tak samo doskonałymi chirurgami jak nasi lekarze dzisiaj. Ich znakomity wskaźnik sukcesu jest świadectwem ich umiejętności technicznych. Podczas ich pierwszej próby wkroczenia do świata medycyny byli w stanie z powodzeniem wykonać trudną procedurę, której współczesna medycyna unika. I nie zgadzamy się tutaj z utartym twierdzeniem, że czyniono to w niesterylnym środowisku, bez znieczulenia i bez dostępu do antybiotyków. Wystarczy spojrzeć na kamienie z Ika, żeby stwierdzić, że faktycznie tak nie było. I darujmy już sobie obciachowe słowo rzekomo, którym każdy się zasłania, gdyż podważa ono w zasadzie każdy anomalny fakt zaistniały w naszej historii. Dowody dostarczone przez setki prehistorycznych czaszek znalezionych we Francji, jak i na całym świecie, pokazują niezwykłe osiągnięcie tych starożytnych chirurgów.